No, to będę filmował.
Dajcie najpierw tą płytę, to my sprawdzimy.
Już jestem taka mądra, bo już powtarzam po panu te informacje. Jestem już taka mądra, bo już powtarzam po panu te informacje. O, zobaczmy. Zobaczmy,
Panie Zbigniewie, zapraszam do wpisania się w księgi.
Na razie próbuję coś utrwalić, żebym miał chociaż pamiątkę.
Dobry panie Roth. Pamiętam nazwisko i Weissa nazwisko też pamiętam. A ja sprechen Sie Deutsch. Tata mówi, jak się zna Niemcy się objedzie cały świat. No, cały świat nie, ale kilka krajów się objedzie, łącznie z afrykańskimi. Dawno żeśmy się nie widzieli, nie? Ja żałuję, że nie kończyłem.
Pan Roth?